Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy liczba uczniów wzrastała, zaczęli heleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano ich wdowy. Dwunastu, zwoławszy wszystkich uczniów, powiedziało: nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbywali Słowo Boże, a obsługiwali stoły. Upatrzcie zatem, bracia, siedmiu mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie. My zaś oddamy się wyłącznie modlitwie i posłudze słowa. Spodobały się te słowa wszystkim zebranym i wybrali Szczepana, męża pełnego wiary i Ducha Świętego, oraz Filipa, Prochora, Nikanora, Tymona, Parmenasa i Mikołaja, prozelitę z Antiochii. Przedstawili ich apostołom, którzy modląc się, nałożyli na nich ręce. A Słowo Boże szerzyło się, wzrastała też bardzo liczba uczniów w Jerozolimie, a nawet bardzo wielu kapłanów przyjmowało wiarę. Oto Słowo Boże. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Najmilsi, przybliżając się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym, wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w Piśmie. Oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony.
Wam zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła i kamieniem obrazy i skałą potknięcia się. Ci nieposłuszni słowu upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali chwalebne dzieła tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła. Oto Słowo Boże. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz: pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie.
Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Właściwie, Ojcze Ryszardzie, yy, powinniśmy powiedzieć, Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwe zmartwychwstał, alleluja.
Tak. Wszystkich studentów i absolwentów F O D Y, szczególnie tych, którzy gromadzili się do pewnego momentu, wiadomo kiedy i dlaczego te spotkania zostały przerwane, na zbrojowni, czyli kręgu biblijnym. No i ponieważ, kochani nasi studenci od pewnego czasu bardzo chcieliby, żebyśmy no, w takich warunkach, w jakich przyszło nam żyć, porozważali Słowo Boże, tak jak to miało miejsce w poniedziałki wieczorem. Mamy wszystkich tych, którzy nas jakoś tak zmobilizowali do nagrywania tego filmiku. Szczególnie myślę nasze doktorki. A tak chciałem się jeszcze usprawiedliwić i pokazać, przepraszam bardzo, mała kontuzja. Nasze lekarki z F O D Y, czyli między innymi Gabi, między innymi Natalia, Joasia. Pozdrawiamy serdecznie, no i mamy nadzieję, że te nasze rozważania tutaj no, przyczynią się do wzrostu wiary na tyle, na ile potrafimy. Prosimy Ducha Świętego, jak to zwykle na początku, o to, żeby nas oświecił, jak mówi moja mama, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Przedmiotem naszych rozważań będą czytania z piątej niedzieli wielkanocnej roku A, które przed chwilą mogliśmy wysłuchać, czyli czytanie z Dziejów Apostolskich, z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła oraz z Ewangelii według świętego Jana. No pierwsze koty za płoty, więc może nie będzie to nasze spotkanie za długie, ale yy, proszę ojca, takie mam myśli związane w, z, zaraz pierwszym zdaniem z Dziejów Apostolskich, mianowicie, gdy liczba uczniów wzrastała, wzrastała, yy, ponieważ yy, teraz jest tak, a nie inaczej, że czytamy w ciągu tygodnia i czytaliśmy przez cały tydzień urywki z Dziejów Apostolskich, gdzie między innymi Paweł, Barnaba, że ci, którzy zostali posłani, oni głoszą to słowo. Bardzo często, i to <laughs> przenosimy się myślami do tego czasu, <laughs> to przecież dwa tysiące lat temu, Nawet w ostatnią niedzielę też pojawiło się takie zdanie związane z ilością, chyba, zaraz pozwólcie, bo to jest bardzo ważne, bo to jest swego rodzaju ciągłość. O, już mam, już mam, że trzy, przyłączyło się trzy tysiące do tych głoszących Chrystusa. O, jest, jest. Jest. Ostatnie zdanie, o tak, i łączymy je z tym zdaniem pierwszym z dzisiejszego fragmentu z Dziejów Apostolskich. Ostatnie zdanie z ostatniej niedzieli, ubiegłej niedzieli i przyłączyło się owego dnia około trzech tysięcy dusz. I proszę ojca, a tu mamy, gdy liczba uczniów wzrastała. No, powiem tak, nie mamy takich, nie mieli takich sprzętów, jakie my dzisiaj mamy audiowizualnych, jak ojciec tu przygotował.
Ale mimo to tyle osób e, przybyło. To jest w ogóle, nie?
O to właśnie to chciałem poruszyć.
Że, że w tamtych czasach, mimo to, że nie mieli tego rozgłośni radiowych ani tego, ale przybyło tyle, to to jest.
Uczniów pańskich. I to w jednym dniu. I ciągle jak czytamy, ta liczba osób, którzy uwierzyli w Chrystusa, wzrasta, pomimo tego, że nie ma internetu, nie było internetu, nie było kamerek, było tylko słowo, żywe słowo głoszone i tam, gdzie apostołowie z tym słowem docierali. I jest to, jak ojciec myśli, no, bez wątpienia działanie Ducha Świętego i to, jakby to powiedzieć, no, w ogromnej skali, bo no, proszę sobie wyobrazić, no, łączymy to też z obecnym czasem, który mamy, prawda? Bo śledzimy całą sytuację, my tutaj, którzy na co dzień posługujemy przy Bazylice Franciszkanów, znanej wszystkim, bo mamy dwudziestki. I z tym obecnym czasem, no nietypowym, ta liczba, ta liczba trochę się zmniejszyła. Nie wchodzimy w powody, dla których no, ojciec też widzi, jest mniej osób uczestniczących w nabożeństwach, szczególnie we mszy świętej. Ale co tam się musiało dziać takiego, że ta liczba tak wzrastała, jakie to słowo musiało być głoszone z mocą, jak powiem tak, ojcze, musieli się zakochać w tym Chrystusie od pierwszego wejrzenia, no bo jeżeli w ubiegłą niedzielę ostatnie zdanie brzmi i trzy tysiące w owego dnia, przecież nie mieli też nagłośnienia, nie mieli nagłośnienia ci głoszący Chrystusa, głoszący to słowo, nie mieli, być może, być może odbywało się to gdzieś nad wodą, wiadomo, woda niesie fale, żeby więcej osób słyszało, no bo tak gdybyśmy nawet w naszej bazylice, prawda, powiedzieli coś bez mikrofonu, to ja nie wiem, czy ten tam na końcu, która jest Akustycznie świetna, ale czy ten na końcu tam stojący bazyliki by coś słyszał, prawda? Więc nie, niesamowite wrażenie robi ten zapis. On, on chodzi za mną od ubiegłej niedzieli, a, a, a w dzisiejszą niedzielę też znowu pojawia się właśnie komentarz, gdy liczba uczniów wzrastała. Ciągle jest mowa o wzroście tych, którzy uwierzyli Chrystusa i to w tak mm, krótkim czasie, no bo, bo przecież y, chociażby no, jeden dzień, trzy tysiące, no, no do bazyliki wchodzi ile, ojcze, osób?
No tak stojąc razem to tak około dwa tysiące, tak, dwa tysiące wejdzie.
Dwa tysiące. To, to w jednym dniu tylu, no nie ukrywajmy, no Żydów, prawda, którzy byli wychowani w, w swojej religii, no uwierzyło jednak w Chrystusa.
Hmm.
I to mnie tak frapowało i to tak myślę, rozwodzimy się nad tym, ale no jest to niesamowite. No, może łatwiej by było to zrozumieć, że to robi wrażenie, gdyby ktoś z nas, parający się taką, a nie inną dyscypliną nauki, no coś na ten temat powiedział, tak? I w danym momencie no, trzy tysiące ludzi, czy tu dzisiaj nie wiemy, liczba wzrastała, nie wiemy ilu w poszczególnych dniach się przyłączało, uwierzyło, przyjęło chrzest, ale żeby tak zrobiło na kimś to wrażenie, więc to działanie Ducha Świętego bez wątpienia, bez wątpienia no, jest urzekające. Jedno zdanie, pierwsze zdanie, które naprawdę jest warte odnotowania. Tym bardziej, tak jak wspomnieliśmy sobie tutaj, no, bez takich urządzeń, jak my mamy, po prostu głoszenie Słowa Bożego. To też z pewnością jest dla nas i franciszkanów, i, i kaznodziejów, no, leitmotiv, bym powiedział, to znaczy no, chcemy się uczyć od tych, którzy nas poprzedzili w wierze, a tak wspaniale potrafili przemawiać, chociaż też nie wiemy do końca, bo wspaniale, co to znaczy wspaniale przemawiać, no może, może ktoś był retorem, takiego słowa używamy dzisiaj, może i nie, prawda? Niemniej jednak y, chyba to, co najważniejsze, to tkwi właśnie w sercu i w sumieniu tego przemawiającego, bo nawet jeżeli nie był retorem, Paweł, wiemy, że był apostoł Paweł z wykształcenia prawnikiem, ale jakże ten Duch Święty musiał przez niego działać, skoro, skoro tak wielka liczba uczniów zostawała uczniami pańskimi. To, to taka myśl na początek tych naszych rozważań, a Jeżeli chodzi o Ewangelię, pozwólcie, że, że dzisiaj jeszcze parę słów z dzisiejszej Ewangelii, którą przed chwilą mogliście wysłuchać. Tutaj ojciec Ryszard ładnie przeczytał. Ja bym chciał zwrócić uwagę wam na jedną rzecz, mianowicie na wypowiedź, na dialog Chrystusa z Filipem i na słowa, właściwie na dwie rzeczy. Na słowa Chrystusa: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Bo zdaje się, że w tym haśle oazy też coś jest takiego, tak?
Światło życie.
Światło, ruch, światło, życie, właśnie, ruch, światło, życie.
Światło życie.
I proszę zauważyć, że ta mowa Chrystusa to właściwie, powiedzmy tu wyrwane to, to zdanie, ja jestem drogą, prawdą i życiem, jest zupełnie inna niż mowa tych, którzy przemawiali na temat drogi, prawdy i życia do tej pory. Czy to był filozof, czy to był ktokolwiek inny, zawsze jak czytamy te wszystkie teksty i analizujemy naukę, która miała miejsce, która się rozszerzała w świecie do Chrystusa, to raczej, ojcze, raczej do tego momentu przewodnicy różnego rodzaju, czy to religijni, czy duchowi, czy filozofowie, czy mędrcy, oni w tym swoim nauczaniu, jak czytamy, studiujemy chociażby historię filozofii, to oni poszukiwali prawdy, oni wskazywali drogę nieraz, prawda? Mówili, jak należy żyć. A tutaj chyba po raz pierwszy w historii w ogóle ktoś posługuje się takim sformułowaniem. Chrystus nie wskazuje nam, którą drogą pójść, co to jest prawda, jakie jest życie. On powiada, ja jestem drogą i prawdą i życiem. Bardzo wymowne stwierdzenie. No, poddajemy wszystkim studentom znowu pod rozważania razem z nami tych myśli dotyczących tej wypowiedzi Chrystusa, ale jeszcze bardzo znamienna rzecz, na którą zwróciłem uwagę i ojciec pewno też, mianowicie to jest zdanie trochę wcześniejsze, a właściwie jedno słowo. W pewnym sensie powtarza Chrystus to słowo, to jest zaimek osobowy ja w odmianie, kiedy mówi ja jestem drogą, prawdą i życiem, właśnie na jestem. Mianowicie Chrystus uspokaja swoich apostołów Żeby się nie trwożyło wasze serce, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. I potem mówi o y, mieszkaniu, które przygotował dla tych, którzy w Niego wierzą. No, przyrównał niebo do mieszkania, to jest bardzo takie znamienne też, dlatego że i wymowne, dlatego że tak jak wszyscy teraz i my tutaj, i wy, którzy słuchacie tych naszych rozważań, no, macie dom, mieszkanie. Gdziekolwiek ktoś wychodzi, wyjeżdża, no zawsze tam wraca. Jest to dom rodzinny, dom dziadków, ale żeby łatwiej nam było zrozumieć to przesłanie, to porównanie nieba do domu, to, to proszę sobie tak puścić wodze wyobraźni i pomyśleć, że o, wszyscy studenci wracają do Katowic, jest wszystko pięknie i ładnie, jesteśmy we Fodzie, spotykamy się, jesteśmy na dwudziestce, jesteśmy na kręgu biblijnym. No i kończy się rok akademicki. Studenci opuszczają akademiki i nie mają dokąd jechać. To znaczy, wyobraź sobie, że nie masz domu, ani mieszkania. No nie ma dokąd jechać. No można pojechać do koleżanki na dwa, trzy dni, no ale co dalej, tak? I wtedy już łatwiej nam jest zrozumieć to porównanie Chrystusa. Tak myślę, tak dzielę się z wami tymi moimi myślami, bo Chrystus pragnie wzbudzić w nas, w tych, którzy w Niego uwierzyli, jednocześnie uspokajając to pragnienie nieba, bo jeżeli my tak sobie, my, my z żalem patrzymy w ogóle na bezdomnych tak naprawdę, prawda? Gdzie oni będą spać, wiecie o tym tutaj nasz Maradona zapytany przeze mnie kiedyś, bo chyba Krzysztof ma na imię.
Krzysztof.
Krzysztof. Naprawdę tu przyszedł pod bramę, już wtedy akurat tak się złożyło, że, że was nie było. Yy, mówię, Maradona, a gdzie, gdzie dzisiaj nocujesz? A on tylko wzruszył ramionami. Także to naprawdę jest i przerażające, ale jednocześnie takie uspokajające nas i, i pobudzające do wdzięczności, że jednak, że jednak normalnie mamy klucz albo na szyi, jak kiedyś w dzieciństwie, albo i nie, i sobie wchodzimy spokojnie do naszego domu, kiedykolwiek przyjeżdżamy, nawet jeżeli kogoś tam z rodziny nie ma. I, i, i no z żalem patrzymy na tych, którzy nie mają gdzie mieszkać, prawda? Więc pragnienie domu, pragnienie domu, nieba jako domu To, myślę, Chrystus chciał w nas wzbudzić, ale i to, co tak naprawdę do czego zmierzam, to zdanie Chrystusa Pana wypowiedziane w związku z tym domem, po tym jak przygotuję miejsce, a gdy odejdę, przywołuję jeszcze ten tekst, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, bo to wszystko w czasie przeszłym. I teraz nagle Chrystus mówi, gdzie ja jestem. Ale z tego tekstu ani Tomasz, ani nikt inny nie ośmielił się zapytać Chrystusa Pana: Panie, no to jak? To, to Ty teraz do nas tutaj mówisz, to jesteś z nami, to Ty jesteś tutaj i jeszcze gdzieś jesteś? Proszę, proszę zauważyć, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, czas przyszły, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Chrystus jest, zawsze jest. Zawsze jest. Myśmy na teologii dogmatycznej mieli jeszcze zajęcia z ojcem, naszym profesorem, doktorem Ambrożym Marią Lubikiem i on nam mówił, niech mnie poprawią wszyscy ci, którzy um, znają język grecki, odnośnie do tego właśnie tekstu teologia dogmatyczna wytworzyła takie zdanie en hote pote uk en, odnośnie do Chrystusa oczywiście, że był, kiedy go nie było. Bardzo piękne i to wcale nie, nie ma tutaj żadnej sprzeczności. Zresztą, jak pamiętamy, Chrystus, yy, Ojcze mówi też na innych miejscach, ja sobie tu wypisałem, żebym, żebym pamiętał o tym. Na przykład mówi, zanim Chrystus mówi w inny, na innym miejscu, zanim Abraham stał się, ja jestem. Prawda? Albo ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Tak. Zawsze Chrystus jest, zawsze jest. Oczywiście, że to można by jeszcze było rozwijać, bo my w życiu codziennym posługujemy się tym słowem jestem od właściwie czasów szkoły. Pani wywołuje uczniów, sprawdza obecność nazwiskami, ktoś wstaje, no czasami mówiliśmy obecny, ale najczęściej jestem, jestem, prawda? Jestem. W języku potocznym mówimy, dobrze, że jest. Właśnie w literaturze to słynne hamletowskie to be or not to be, być albo nie być. No, ostatnio słuchałem wypowiedź pana redaktora, publicysty, który mówi, no dobrze by było Być mając, no, no najlepiej by tak było. Także to widzimy, że to ma swoje, ma, ma swoje miejsce. Chociaż w filozofii bodajże Kartezjusz używa tego sformułowania, które do dziś brzmi jako taka mm, przypowieść czy przysłowie cogito ergo sum, myślę, więc jestem. A tutaj, jeżeli nas słuchają medycy, to na pewno poddaliby z punktu widzenia medycznego pod wątpliwość to stwierdzenie, dlatego że mm, myślenie jest to proces psychiczny, który odbywa się w głowie, w mózgu. A przecież medycy doskonale wiedzą, że jest coś takiego jak bezmózgowie. No to wtedy jak? No to ten człowiek nie myśli, nie myśli, no i co by go miało nie być, a on jest jednak. Także cogito ergo sum. No oczywiście filozofowie zaraz by nas tutaj zaatakowali i by nam to wytłumaczyli, co tak naprawdę miał na myśli Kartezjusz, no ale tym nie chcemy się zajmować. Yy... No cóż, tak, tak na dzień, na dzień dobry, ojcze, tak dosyć długo było, ale cieszę się, że no, możecie nas posłuchać, zobaczyć. Zachęcamy do tego, by ewentualnie komentować te nasze tutaj rozważania, dodawać myśli, bo ze zbrojowni pamiętamy, że są przebogate, piękne myśli właśnie pod natchnieniem Ducha Świętego. No i w ten sposób jakoś się łączymy. Pierwsze koty za płoty, zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. Trzeba będzie nam sięgnąć do głębiej, do komentarzy, do biblioteki, żeby się nie tylko swoimi myślami tu wymądrzać, ale też żeby posłuchać i poczytać, co mądrzejsi mają na temat tych czytań poszczególnych do powiedzenia. No ale to mamy nadzieję, że czas pozwoli następnym razem.
Następnym razem.
Także ojcze, no co? I pokój i dobro.
Zawsze i wszędzie. Pozdrawiamy serdecznie i do usłyszenia.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Z Bogiem.
Z Bogiem.